Czy wiedziałeś, że lenistwo może być bardziej destrukcyjne niż bieda?
Difference in what you want most during your entire lifetime.
Bardziej ograniczające niż brak pieniędzy? Lenistwo jest ciche, a jednak potrafi kraść marzenia, niszczyć talenty i grzebać całe życia. Co najbardziej zaskakujące, wiele osób wierzy, że poniosło porażkę z powodu pecha, podczas gdy w rzeczywistości zawiodły z powodu braku dyscypliny.
And write it down on paper so that I can read it.
Przez całe życie odkryłem, że największy wróg człowieka nie znajduje się na zewnątrz, lecz w środku, ukryty pod postacią komfortu.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Pytam więc, ile razy zdradziłeś siebie, wybierając 5 minut więcej w łóżku zamiast zrobić 5 kroków w kierunku swojej przyszłości? Lenistwo jest zdradliwe. Nie pojawia się nagle, jak złodziej, który włamuje się w środku nocy.
desires, whatever they may be.
Nie.
The exact
Zbliża się powoli, cicho, przebierając się za odpoczynek. To ten słodki głos, który mówi, 5 minut więcej nie zrobi różnicy. Ale czy zauważyłeś, że te 5 minut zmienia się w 15, potem w pół godziny, aż w końcu w cały dzień straconych okazji?
moment when I will deliver this master key to you will depend
Ile razy obiecywałeś sobie, że zmienisz życie, ale w momencie działania wybierałeś natychmiastowy komfort łóżka, telewizji lub rozproszenia zamiast wyboru przyszłości? Widziałem, jak to dzieje się u tysięcy ludzi. Inteligentnych mężczyzn i kobiet o niezwykłych talentach, którzy mogli napisać własną historię wielkości, a jednak dali się zwieść niewidzialnemu wrogowi. Co jest jeszcze ciekawsze, niemal nikt z nich nie przyznawał się do tego, że jest zdominowany przez lenistwo.
entirely upon when you are ready to receive it.
Nadawali mu inne nazwy: jestem zmęczony, to nie jest właściwy moment, poczekam, aż będę miał więcej jasności, zacznę w poniedziałek. Czy rozpoznajesz się w tych frazach? Wydają się nieszkodliwe, ale są tylko maskami tego samego paraliżu, który wynika z niepokonania samego siebie. Nowoczesne badania pokazują, że ponad 70% ludzi zaczyna dzień, patrząc na telefon, zanim spojrzy na własny cel. A co tam znajdują? Negatywne wiadomości, wymagania, porównania z życiem innych.
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
Jak oczekiwać jasności, jeśli pierwszy akt dnia to już chaos? Jak oczekiwać energii, jeśli oddajesz swój umysł chaosowi, zanim w ogóle oddasz ciało pracy? Pomyśl, ile razy zaczynałeś dzień, gasząc pożary, goniąc za zegarem, reagując na świat, a wieczorem czułeś, że dużo przeżyłeś, ale niewiele zrobiłeś? Lenistwo to nie tylko leżenie i nic nie robienie. Lenistwo to także życie w trybie automatycznym.
Write it down on paper so that I can read it.
To wstawanie bez zamiaru, tylko po to, by wypełnić obowiązki. To wstawanie, bo trzeba opłacić rachunki, a nie dlatego, że masz cel. I to właśnie wtedy życie zaczyna wymykać się z palców.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Ciało wstaje, ale dusza pozostaje leżąca. Umysł się porusza, ale serce pozostaje uwięzione. Czy czułeś to kiedyś? Jakby dni były męczącym powtarzaniem, bez blasku, bez nowości? To znak, że ktoś jeszcze nie pokonał lenistwa.
desires, whatever they may be. The exact
Sam, podczas moich badań, spotkałem błyskotliwych ludzi, którzy stracili fortuny nie przez pecha, ale przez brak dyscypliny, by wstać i działać. Poznałem też młodych ludzi, którzy marzyli o zmianie świata, ale pozwalali swoim marzeniom umierać przy każdym drzemaniu budzika.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Bo prawda jest taka, za każdym razem, gdy wybierasz lenistwo, mówisz sobie, że twoja przyszłość nie jest tego warta. Ale istnieje inna droga. Nie trzeba robić gigantycznego skoku ani wywracać życia do góry nogami w jeden dzień. Wystarczy zacząć mało, ale zacząć z zamiarem. Wyobraź sobie, że jutro, zamiast negocjować z budzikiem, po prostu wstaniesz i dasz sobie 10 minut ciszy. 10 minut na oddech, uporządkowanie umysłu, przypomnienie sobie, kim jesteś i co naprawdę się liczy.
Entirely upon when you are ready to receive it.
Wydaje się niewiele, ale to właśnie w tych małych chwilach chaos się rozpuszcza, a jasność rodzi się. Nie musisz czekać, aż poczujesz motywację. Właściwie, motywacja jest konsekwencją działania, a nie jego przyczyną. Ile razy zrezygnowałeś z treningu, nauki lub pracy nad projektem, bo nie miałeś ochoty? A ile razy, gdy w końcu zacząłeś, odkryłeś, że chęć pojawiła się w trakcie procesu?
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
To nie przypadek. To dowód, że lenistwo ma moc tylko wtedy, gdy stoisz w miejscu. W momencie, gdy wstajesz i działasz, traci swoją siłę. Pytam cię, ile marzeń zostało porzuconych, bo uwierzyłeś w kłamstwo, że nie masz energii? Ile razy mówiłeś sobie, że zrobisz to jutro, a kiedy nadeszło jutro, znowu odkładałeś? Jak długo jeszcze będziesz akceptować tę umowę z porażką? Największą prawdą, jaką poznałem, jest to, że nikt nie przegrywa ze światem, zanim nie przegra ze sobą.
Write it down on paper so that I can read it.
Porażka nie zaczyna się na zewnątrz, zaczyna się wewnątrz. A pierwszym polem bitwy jest poranek. Jeśli pokonasz lenistwo w momencie otwarcia oczu, już udowadniasz sobie, że możesz zwyciężyć w każdej innej dziedzinie życia.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Dlatego nalegam, nie traktuj lenistwa jako czegoś błahego. Traktuj je jak złodzieja losu. Bo tym właśnie jest. I za każdym razem, gdy je pokonujesz, nawet w prostym geście, jak wstanie z łóżka bez wahania, odbudowujesz swoją tożsamość.
desires, whatever they may be. The exact
Mówisz swojemu mózgowi, jestem większy niż moje słabe instynkty. I wierz mi, to ciche oświadczenie ma moc zmienić wszystko.
moment when I will deliver this master key to you will depend
A teraz powiedz mi, jutro, gdy zadzwoni budzik, poddasz się ponownie, czy wybierzesz udowodnienie sobie, że jesteś większy niż lenistwo? Wiele osób uważa, że dyscyplina jest formą więzienia, jakby była łańcuchem, który uniemożliwia wolne życie. Ale nauczyłem się, przez dekadę obserwacji i badań, że dyscyplina nie jest więzieniem. Dyscyplina to wolność. Prawdziwe niewolnictwo nie polega na wstawaniu wcześnie ani na utrzymywaniu rygorystycznej rutyny, lecz na byciu więźniem własnych impulsów, złych nawyków i przemijających pragnień, które niszczą wielkie marzenia.
entirely upon when you are ready to receive it.
Pomyśl, ile razy czułeś się uwięziony w długach, w toksycznych związkach czy w pracy, której nie da się znieść, wszystko tylko dlatego, że brakowało ci dyscypliny, by planować i działać? Jak powiedzieć nie w odpowiednim momencie? Kiedy miałem okazję rozmawiać z mężczyznami, którzy budowali imperia, zdałem sobie sprawę, że żaden z nich nie polegał na szczęściu. To, co ich łączyło, to niezachwiane poczucie dyscypliny.
This is the First of 13 messages that I will deliver to you.
Na przykład Thomas Edison nie stał się wielkim wynalazcą, ponieważ miał lepsze pomysły niż inni. Stał się gigantem, ponieważ podczas gdy wielu odpoczywało, on pracował. Kiedy inni poddawali się w obliczu porażki, on wytrwał. Potrzeba było tysięcy nieudanych prób, zanim żarówka w końcu zaświeciła, ale to dyscyplina pozwoliła mu dotrzeć do końca. Teraz powiedz mi, ile wspaniałych pomysłów przemknęło ci przez głowę i zostało porzuconych tylko dlatego, że brakowało ci dyscypliny, by wytrwać?
Write it down on paper so that I can read it.
Dyscyplina to to, co przekształca pragnienie w rzeczywistość. Marzyć jest łatwo, każdy marzy. Ale ilu ma odwagę powtarzać codziennie małe działania, które przybliżają ten sen do rzeczywistości?
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Dyscyplina to wstawanie wcześnie, nawet gdy ciało domaga się snu. To oszczędzanie, gdy wszystko wokół krzyczy, wydawaj. To nauka, gdy wygodniej byłoby się rozpraszać. Myślisz, że to trudne? Powiem ci, trudne jest życie uwięzionym w żalu za to, że nigdy nie próbowałeś.
desires, whatever they may be. The exact
Najnowsze badania pokazują, że osoby zdyscyplinowane nie tylko osiągają większe wyniki materialne, ale także cieszą się wyższym poziomem szczęścia i dobrostanu.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Może się to wydawać sprzeczne, bo większość ludzi myśli, że szczęście polega na robieniu tylko tego, co się chce. Ale czy zauważyłeś, jak się czujesz po poddaniu się lenistwu? Może chwilowa ulga, ale zaraz potem przychodzi frustracja i poczucie winy. Porównaj to teraz z uczuciem ukończenia ważnego zadania, nawet gdy nie miałeś na to ochoty. Zmęczenie istnieje, ale razem z nim przychodzi duma, jasność umysłu i pewność, że idziesz naprzód. Które z tych dwóch daje prawdziwy spokój? Właśnie to musisz zrozumieć.
entirely upon when you are ready to receive it.
Dyscyplina to nie cierpienie, to inwestycja. Każdy zdyscyplinowany czyn jest jak wpłata na niewidoczny rachunek bankowy, który pewnego dnia zwróci się z odsetkami w postaci osiągnięć. Za każdym razem, gdy mówisz nie lenistwu i tak działaniu, gromadzisz bogactwo nie tylko finansowe, ale także emocjonalne, duchowe i mentalne. Wiem, że wielu teraz mnie słucha i myśli, ale ja nie mogę, próbowałem i poniosłem porażkę. Mówię ci, nie poniosłeś porażki, po prostu poddałeś się zbyt wcześnie.
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
Dyscyplina nie buduje się w jeden dzień. To jak mięsień. Nikt nie wchodzi do siłowni i od razu nie podnosi 100 kg. Najpierw podnosisz 5, potem 10, potem 20. To samo dotyczy umysłu. Jeśli nie możesz być zdyscyplinowany przez godzinę, zacznij od 10 minut. Jeśli nie możesz utrzymać nawyku przez miesiąc, utrzymaj go przez 3 dni. Zwycięstwo tkwi w postępie, nie w perfekcji. Chcę ci zasugerować coś prostego. Spróbuj wstawać tylko 30 minut wcześniej przez następne 7 dni. W tym czasie zajmij się czymś, co ożywi twój umysł lub ciało.
Write it down on paper so that I can read it.
Przeczytaj kilka stron dobrej książki, pomódl się, zapisz swoje cele, poruszaj się.
Na początku twoje ciało będzie się opierać, twój umysł będzie narzekał, ale pod koniec pierwszego tygodnia poczujesz coś innego.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
To nie będzie tylko duma z wykonania wyzwania, to będzie jasność umysłu, to będzie siła. Udowodnisz sobie, że potrafisz pokonać wewnętrzny opór. I pamiętaj, każdy akt dyscypliny buduje pewność siebie. Pewność siebie, pewność, że jesteś w stanie zrobić to, co powiedziałeś, że zrobisz.
desires, whatever they may be. The exact
Ta pewność otwiera drzwi. Bo świat najpierw wierzy w tego, kto już wierzy w siebie. A wierzyć w siebie to nie tylko powtarzać motywacyjne frazy.
moment when I will deliver this master key to you will depend
To działanie. To pokazywanie swojemu umysłowi, każdego dnia, że jesteś większy niż twoje lęki i wymówki. Nigdy nie spotkałem prawdziwie wolnego człowieka, który nie byłby zdyscyplinowany. I nigdy nie spotkałem leniwego człowieka, który byłby naprawdę szczęśliwy. Leniwy może się dzisiaj śmiać, ale jutro płacze w ciszy z powodu tego, czego nie osiągnął. Zdyscyplinowany może cierpieć teraz, ale prędzej czy później zbiera owoce, które sprawiają, że każda ofiara była tego warta. Więc pytam cię, wolisz niewidzialne więzienie lenistwa, czy wolność zdobytą dzięki dyscyplinie?
entirely upon you are ready to receive
Kiedy zaczynałem pisać Myśl i bogać się, były dni, gdy ogarniało mnie strach. Zastanawiałem się, czy ktoś uwierzy w moje słowa? Czy moje pomysły zostaną zaakceptowane? Czy po prostu marnuję czas? Bywały chwile, gdy wątpliwość wydawała się cięższa niż sama praca. Ale to właśnie w te dni postanowiłem wstać przed wschodem słońca, usiąść w ciszy i pisać, nawet bez motywacji, nawet bez inspiracji.
it. This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
W ciszy poranka, gdy świat wciąż spał, mój umysł się otworzył, a moje pomysły ożyły. Gdybym czekał na idealny moment, gdybym poddał się wygodzie lenistwa, książka, która zmieniła życie milionów ludzi, być może nigdy by nie powstała. To jest moc poranka nad umysłem. To właśnie w pierwszej godzinie dnia masz możliwość kształtowania swoich myśli, zanim świat je zaatakuje. To czas, kiedy możesz zdecydować się karmić swój umysł wiarą, jasnością i celem, zamiast rozproszeniami, negatywnymi wiadomościami i porównaniami, które wysysają twoją energię. Zauważyłeś, że gdy dzień zaczyna się w chaosie, wydaje się, że wszystko w ciągu dnia również staje się chaotyczne?
Write it down on paper so that I can read it.
To nie jest przypadek. Nowoczesne badania pokazują, że pierwsze minuty dnia decydują o twoim stanie emocjonalnym na kolejne 12 godzin.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Innymi słowy, jeśli budzisz się w chaosie, żyjesz w chaosie. Jeśli budzisz się z intencją, żyjesz z kierunkiem. Możesz teraz myśleć, ale nie mam na to energii, moje życie jest zbyt chaotyczne. Rozumiem to uczucie. Ale właśnie dlatego ten mały akt świadomego wstawania jest tak transformujący.
desires, whatever they may be. The exact
Bo to nie świat musi się najpierw uspokoić, abyś uzyskał jasność. To ty musisz najpierw się uspokoić, aby świat mógł cię śledzić. Kiedy rozejrzysz się wokół, staje się jasne, jak ważny jest porządek i struktura.
Moment when I will deliver this magic key to you will depend
Widziałem to niezliczoną ilość razy. Ludzie żyjący bez kierunku, uwięzieni w długach, w zerwanych związkach, w pracach, których nienawidzili, tylko dlatego, że spędzali swoje dni reagując zamiast świadomie decydować, jak chcą żyć. Wszystko zaczęło się zmieniać, kiedy postanowili wygrać pierwszą bitwę, bitwę poranną. Poznałem człowieka, który po latach finansowych niepowodzeń podjął prostą decyzję: wstawać codziennie o godzinę wcześniej, aby się uczyć i organizować swoje plany. W ciągu kilku lat wyszedł z bankructwa i zbudował życie pełne dobrobytu.
entirely upon when you are ready to receive it.
To nie był przypadek. Wygrał, ponieważ zmienił swój umysł, zanim dzień się rozpoczął. Możesz teraz pomyśleć, ale to za mało, jak pół godziny wcześniej wstania może zmienić czyjeś życie? Mówię ci, dokładnie w tym tkwi sekret. Prawdziwa przemiana nie zaczyna się od wielkich czynów, lecz od małych, konsekwentnych praktyk. Kiedy decydujesz się wstać i dać swojemu umysłowi właściwe pożywienie, budujesz nową tożsamość.
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
Przestajesz być kimś, kto tylko reaguje, a stajesz się kimś, kto wybiera. A kiedy wybór ten jest dokonywany codziennie, w ciszy i z dyscypliną, rezultaty stają się nieuniknione. Pamiętaj, umysł jest jak ogród. Jeśli rano nic nie zasiejesz, przez cały dzień zdominują go chwasty. Ale jeśli zaczniesz od zasiania jasności, wiary i celu, wszystko, co nastąpi później, będzie kiełkować z tej podstawy. Wyobraź sobie na chwilę, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast wstawać w pośpiechu, budził się w ciszy, głęboko oddychał, dziękował i deklarował, kim jesteś i co chcesz zbudować. Wyobraź sobie siłę, jaką miałbyś przez cały dzień, jeśli od samego rana zdecydowałeś, kto ma kontrolę, ty, a nie okoliczności. I tu chcę zadać ci bezpośrednie pytanie, ile okazji już ci umknęło, po prostu dlatego, że twój umysł był zbyt zagubiony, aby je dostrzec?
Write it down on paper so that I can read it.
Ile relacji zostało utraconych, ile drzwi zamkniętych, ile marzeń pozostało na papierze, ponieważ nie zacząłeś dnia z jasnością, lecz z pośpiechem, lękiem i rozproszeniem?
I will give you the magic key with which you may open the door to the attainment of your
Życie nie jest definiowane przez pojedyncze, wielkie momenty. Kształtuje się je poprzez to, co wybierasz powtarzać codziennie. Najpotężniejszy wybór, jaki możesz podjąć, to przejąć kontrolę nad swoim porankiem.
desires, whatever they may be.
Kiedy opanujesz pierwszą godzinę, opanujesz swój umysł.
The exact
A gdy opanujesz swój umysł, żadna zewnętrzna przeszkoda nie będzie w stanie cię pokonać. Lenistwo to nie tylko brak ruchu, to cicha sabotaż własnej tożsamości.
moment when I will deliver this magic key to you will depend
Kiedy mu ulegasz, nie tracisz tylko kilka minut dnia, ale osłabiasz wiarę we własne możliwości i wzmacniasz sobie przekonanie, że nie masz kontroli. Za każdym razem, gdy wybierasz lenistwo, nawet w drobnych sprawach, trenujesz swój umysł, aby akceptował mniej, niż zasługujesz. Dlatego mówię, nie chodzi tylko o wstanie z łóżka czy odłożenie zadania na później, chodzi o decyzję, kim się stajesz. Widziałem, jak błyskotliwi ludzie niszczą całe kariery, ponieważ nie potrafili pokonać tego wroga.
Spójrz na przykład Mike'a Tysona, niezwykły talent, jeden z największych bokserów wszechczasów.
When you are ready to receive it.
Ale co się stało? Brak dyscypliny, uzależnienia i niezdolność do samokontroli zniszczyły to, co mogło być największą karierą w historii sportu. Nie przegrał z powodu braku talentu, przegrał, ponieważ nie potrafił pokonać własnych słabości. I pytam cię, ilu Mike'ów Tysonów istnieje poza ringiem? Ludzi o niesamowitych zdolnościach, którzy jednak każdego dnia zakopują te talenty, ponieważ nie potrafią pokonać lenistwa, strachu czy braku dyscypliny?
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
Być może i ty masz w sobie ukryty talent, który nigdy nie ujrzał światła dziennego, bo ukryty jest za wymówkami. Przemiana nie dzieje się tylko przez marzenia, dzieje się, gdy działasz, nawet wbrew własnej woli. W tym zderzeniu wewnętrznego oporu i zdecydowanej decyzji rodzi się nowa tożsamość. Kiedy wstajesz z łóżka bez targowania się, kiedy dotrzymujesz obietnic wobec siebie, wysyłasz mózgowi potężny komunikat: jestem godny zaufania. Robię to, co mówię. To zaufanie do siebie buduje wielkie losy. Lenistwo wysyła natomiast odwrotny komunikat: nie mogę ufać sobie, kropka.
Write it down on paper so that I can read it.
I tak samo niszczy się poczucie własnej wartości, nie przez wielkie porażki, lecz przez codzienne drobne porzucenia. Możesz myśleć, że nikt nie widzi, gdy odkładasz sprawę na później, gdy to, co powinno być zrobione dzisiaj, przesuwasz na jutro.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Ale twoja podświadomość obserwuje każdy wybór. Rejestruje każde poddanie się i zaczyna traktować cię jak kogoś, kto nie zasługuje na zwycięstwo. Teraz wyobraź sobie wpływ powtarzania tego komunikatu codziennie przez lata.
desires, whatever they may be.
Dlatego tak wielu ludzi tkwi w cyklu porażki.
The exact
To nie świat ich ogranicza, lecz tożsamość, którą sami budują przez brak dyscypliny. Ale dobra wiadomość jest taka, że odwrotność też jest prawdziwa.
moment when I will deliver this master key to you will depend
Za każdym razem, gdy działasz z dyscypliną, za każdym razem, gdy pokonujesz lenistwo, wzmacniasz swoją tożsamość zwycięzcy. Udowadniasz sobie, że jesteś zdolny, przepisujesz swoją historię. Nie potrzeba wielkich gestów, wystarczy zacząć od małych kroków. Każdego ranka, gdy budzik zadzwoni, masz wybór. Dalej karmić słabą wersję siebie, czy dać miejsce silnej wersji, wersji stworzonej do przewodzenia, tworzenia i rozwoju. To w tym momencie, w tym pozornie drobnym szczególe, decydują się losy.
entirely upon when you are ready to receive it.
Nie znam innej drogi. Wszyscy wielcy ludzie, których wywiadowałem, wszyscy, którzy zbudowali fortuny i dziedzictwa, mieli coś wspólnego, dyscyplinę wstawania, by działać, gdy nikt ich do tego nie zmuszał. Nie czekali na motywację ani na pchnięcie świata. Decydowali, kim są i udowadniali to swoimi czynami. Dlatego twierdzę, dyscyplina to nie tylko nawyk, to akt tożsamości. A teraz zadaję ci bezpośrednie pytanie, kiedy lenistwo zapuka do twoich drzwi, otworzysz je, czy to ty przejmiesz kontrolę?
This is the first of 13 messages that I will deliver to you.
Drzwi, kim zdecydujesz się być? Tym, kto ukrywa się za wymówkami, czy tym, kto wstaje, aby coś zbudować? Bo w końcu nie chodzi o to, by mieć więcej czasu, więcej szczęścia czy więcej okazji. Chodzi o to, by każdego dnia udowadniać, że jesteś większy od lenistwa. Jeśli jest coś, co powinieneś zapamiętać ze wszystkiego, co do tej pory powiedziałem, to fakt, że pokonanie lenistwa nie polega tylko na wstawaniu wcześnie rano czy wykonywaniu zadań, lecz na udowodnieniu sobie, że potrafisz panować nad swoim umysłem i budować silną tożsamość. To jest prawdziwe zwycięstwo, zwycięstwo nad sobą samym.
Write it down on paper so as I can read it.
A skoro dotarłeś aż tutaj, chcę zaprosić Cię do kontynuowania tej podróży. Następny film, który pojawia się na ekranie, wyniesie Cię o stopień wyżej, krok dalej w Twoim rozwoju, abyś stał się o 1% lepszy niż jesteś teraz.
I will give you the master key with which you may open the door to the attainment of your
Dziękuję, że byłeś ze mną do tego momentu i chcę, abyś wiedział, będę na Ciebie czekał w następnym filmie.